Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku kursu, który pomoże nam zdać maturę z jak najlepszym wynikiem. Mamy takie zadanie. Ułamek pierwiastek z pięciu plus dwa podzielić przez pierwiastek z pięciu minus dwa jest równy. I w tego typu zadaniach musimy skorzystać ze, e, tak mm, jakby nie wy, wyciągnąć niewymierność z mianownika. Co nam przy tym pomoże? Wzór skróconego mnożenia na a kwadrat minus b kwadrat. Dlaczego? Bo jak obie się podniesie do kwadratu, to już nie będziemy mieć tego pierwiastka. Dobra, czyli to jest a minus b, już przypominamy, razy a plus b. Czyli będziemy mnożyć przez tak zwane sprzężenie, czyli to samo, co jest tutaj, to co jest tu, mamy w tym pierwszym nawiasie. Czyli musimy przemnożyć przez te same wyrażenia, ale z plusem. Czyli tak, w liczniku będziemy mieć pierwiastek z pięciu plus dwa, w nawias bierzemy, bo to całe wyrażenie, razy to samo co w mianowniku, ale ze zmienionym znakiem. Tak. I to samo robimy z mianownikiem, czyli było pierwiastek z pięciu minus dwa, tak, w nawias bierzemy, i razy pierwiastek z pięciu plus dwa. Dlaczego to robimy? Ano dlatego, że widzimy, że cały ten mianownik jest jak ta cała lewa strona tego wzoru skróconego mnożenia, co nie? Więc możemy sobie tą prawą stronę przekształcić na lewą. I o to właśnie tutaj chodzi. Ale jakbyśmy sobie tu skrócili całkowicie to z tym, bo to są te same nawiasy, to taką samą mają zawartość, no to by zostało pierwiastek z pięciu plus dwa przez pierwiastek z pięciu minus dwa, czyli to, co było pierwotnie, czyli nic się tak naprawdę nie zmieniło. To tak jakbyśmy pomnożyli tą liczbę przez jeden. Nic się zmieni, albo jakbyśmy nic się nie zmieni, albo jakbyśmy dodali zero, też się nic nie, nie zmieni. Dobrze. W licznik mnożymy na piechotę, a to sobie zamieniamy na wzór skróconego mnożenia, czyli będzie a kwadrat, czyli pierwiastek z pięciu do kwadratu minus dwa do kwadratu, bo u nas a odpowiada pierwiastek z pięciu za a, a za b odpowiada nam dwójka i dlatego piszemy dwa do kwadratu. A licznik mnożymy, tutaj mamy takie same nawiasy, czyli to będzie po prostu wzór skróconego mnożenia na a plus b do kwadratu, albo mnożymy na piechotę każdy przez każdy. Pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to będzie pierwiastek z dwudziestu pięciu. E, pierwiastek z pięciu razy dwa jest dwa pierwiastki z pięciu. E, dwa razy pierwiastek z pięciu jest dwa pierwiastki z pięciu. I dwa razy dwa jest cztery. Tak będzie najlepiej, czyli mnożymy pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu, potem pierwiastek z pięciu razy dwa i potem dopiero to razy to i dwójeczka razy dwu, dwójka. Tak w ten sposób mnożąc, mnożąc nie będziemy generować dużej ilości błędów obliczeniowych. Dobra, redukujemy tu wyrazy podobne. Pier, pierwiastek z dwudziestu pięciu jest po prostu pięć. dwa pierwiastki z pięciu plus dwa pierwiastki z pięciu to jest po prostu cztery pierwiastki z pięciu. No i ostatnia liczba cztery przepisujemy.
Dobra. Pierwiastek z pięciu do kwadratu to jest po prostu pięć, no bo można pięć podnieść do kwadratu, mamy pierwiastek z dwudziestu pięciu, a pierwiastek z dwudziestu pięciu jest pięć, albo po prostu skraca się stopień pierwiastka, bo tu nie ma tej dwójki, ale jest, e, jeżeli nie ma stopnia pierwiastka, to znaczy, że ten pierwiastek jest po prostu parzyst, e, drugiego stopnia po prostu jest. Czyli mamy, się znosi, pierwiastek e, skraca się z potęgą, a dwa do kwadratu jest po prostu cztery. Czyli w liczniku wiemy, że już będzie jeden, bo pięć minus cztery. Tutaj piątkę z czwórką możemy dodać i będziemy mieć w ten sposób dziewięć plus cztery pierwiastki z pięciu. Wszystko jest dzielone przez jeden, czyli po prostu przepisujemy bez zmian cały licznik, bo jak dzielimy cokolwiek przez jeden, to się nie zmienia. I widzimy, że prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D, jak najbardziej. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za dotrwanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko i rzetelnie rozwiązać i wrzucić tutaj na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Zapraszam Was również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasno i klarownie wytłumaczone, czy coś jest nie do końca jasne. Na każdy taki komentarz e, z chęcią Wam odpiszę. Dziękuję Wam za ten feedback. Dzięki temu feedbackowi od Was ten kanał się coraz prężniej rozwija. E, Ale możecie też również napisać jakikolwiek komentarze. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej oryginalne i kreatywne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia, pozdrawiam Was, widzimy się w kolejnym odcinku.